Teraz albo nigdy. Naprawione na szybko sprzęgło musi wytrzymać ogromne obciążenie. Jako pierwsza na linii startu staje jednak Julie w krzyżówce pick-upa z traktorem.
Ignore any noises.
Nie przejmuj się dźwiękami.
Don't worry about any noise. If it goes bang, there's nothing we can do about it now.
Jedź bez względu na wszystko.
So just go or blow, okay?
All right, Ralph.
Zaczynamy.
3, 2, 1, go!
3, 2, 1. Start.
Come on!
Uda ci się.
Good effort.
Przynajmniej próbowaliście.
Yeah.
She's definitely got some go.
Dzielna dziewczyna. Niestety silnik okazał się za słaby, żeby zapewnić autu dotarcie na szczyt.
I was feeling fine. It just
Wydawało się, że wszystko jest dobrze, ale zabrakło mocy. Gdyby drużyna wybrała niższe przełożenie, pojazd byłby wolniejszy, ale dysponowałby wyższym momentem obrotowym.
Just lost everything.
Przegraliśmy.
Tell you what, guys, damn good effort.
To była dobra próba.
But it's all Team Toby, Rick, you're up.
Kolejna drużyna Tobiego. Wszystko w rękach Ricka.
Thank you, guys.
Do roboty.
Go on, boys!
Cała nadzieja w drużynie Tobiego, której pojazd jeszcze przed chwilą był niesprawny.
A bit nervous, apprehensive.
Trochę się denerwuję. Z tego, co widziałem, kluczowe będzie nabranie rozpędu.
After watching Julie, I think we just need as much speed as we can get, because that hill is so steep, it just zaps your power.
Rick, it's been nice knowing you.
Żegnaj.
I'm still going to know you afterwards.
Jeszcze się spotkamy.
I bloody well hope so.
Oby. Mocy powinno wystarczyć, ale czy sprzęgło wytrzyma?
3,
3, 2, 1.
Go!
Udało się!
Good idea. <laughs> It went up there, it really did.
Dzięki wykonanej w ostatniej chwili naprawie, oba koła napędowe katapultowały pojazd na szczyt wzniesienia.
<laughs> Can I do it again? <laughs>
Mógłbym zrobić to ponownie. To świetna zabawa.
Oh, that was such good fun. And I saw those flags.
Wcisnąłem gaz do dechy i po chwili byłem na górze.
Throttle. Before I knew it, I was at the top.
I think an hour ago when the clutch went on one of the bikes, I think we probably had a 10% chance of getting to the start line and going.
Jeszcze godzinę temu dawałem nam 10% szans na pokonanie podjazdu. Mogło nam się nie udać.
Yeah, it all came together. It could have gone the other way.
I mean, fair play. He didn't let up.
Nie odpuścił.
Now, my friend Shane here managed to get up the hill, very swiftly indeed, in 10.19 seconds, in a very controlled and quite dull manner.
Shane pokonał wzniesienie w 10 sekund i 19 setnych. Zrobił to jednak w dość nudny sposób.
I said
<laughs>
Mówiłem, że nie dajemy punktów za styl.
style.
You did say that. Sadly, the grey team didn't make it up, but it was a spectacular effort.
To prawda. Drużyna szarych nie dotarła na szczyt pomimo podjętej próby.
However, the orange team did make it to the top of the hill, which is an achievement in itself.
Z kolei pomarańczowi zrobili to, choć podjazd jest bardzo stromy.
I mean, that is really steep and really slippery. I know because I fell off it earlier on, and it looked fairly fast.
Wiem o tym, bo sam się na nim przewróciłem.
And the time you actually managed was 4 point.
Wasz wynik to 4 sekundy i 32 setne. Niesamowita maszyna Tobiego zmiażdżyła Land Rovera.
Bravo! Really well done. I think commiserate
Wyrazy współczucia dla Shane'a.
We can go up twice in your time.
W twoim czasie wjechalibyśmy tam dwukrotnie.
singing career.
Lepiej wróć do śpiewania.
All right, all right, all right.